No siemano. Witam was bardzo serdecznie już w kolejnym motovlogu numer 9? Chyba 9 już, szczerze mówiąc. No <coughs> i sorry, jeszcze trochę choruję. No, tak się zdarzył. A w tym motovlogu pogadamy się o grach, tak naprawdę. No coś takiego w ogóle niezwiązanego z motoryzacją, no ale też co bardzo lubię ogólnie robić, bo lubię grać w różnego rodzaju gry. Aktualnie no mam ino dwie gry na kompie, no bo ostatnio robi się reset formata. No i aktualnie mam Battlefield 3 i FIFA 14, no. No. Ogólnie mi się przedni hamulec teraz na rynku zepsuł. Zrobił kaput, bo śrubka jakoś tam uleciała, no i no mam problem. Wam powiem, no ale dobra, nic. Czemu akurat temat gier? No bo szczerze mówiąc, powiem, dużo osób, znaczy no, są uznawane, szczerze mówiąc, gry jako tako, że ogłupiają czasami w ogóle, no, ale szczerze mówiąc jakby są, dobra, przyznam się, no są gry, które naprawdę są popierdzielone. Naprawdę, są w ogóle jakieś takie nie z tej planety, nie ten tego, no ale to tylko niektóre. A część osób, znaczy część gier, to są coś takie, dużo do myślenia w nich jest tak naprawdę. I nie chodzi mi tu o Minecrafta w żadnym wypadku. Ale na przykład takie typowo logiczne jakieś gry czy coś w tym stylu.
Nawet takie gry, nie wiem, jak na przykład, żeby nawet i planszowe gry, na przykład Rummikub czy coś, czy jakieś Scrabble, Scrabble, nie wiem, jak to się odmieniał, czy coś. No ale właśnie coś w tym stylu, coś właśnie w stylu takich gier. One bardzo, no, bądź co bądź, no ale też jest Rummikub na internecie w ogóle. No to ty możesz znaleźć też takich gier komputerowych. No chociaż ja osobiście wolę normalne Scrabble, takie, co można wyczuć, poczuć w ogóle. A ogólnie wam powiem, że w gry mało co gram tak naprawdę. No więcej mi się zdarzyło na dworze przebywać albo coś. No teraz wiadomo, że jest zima, no to jest zimno. Uwierzcie, jest zima, jest zimno. I tak aż tak często nie przebywam na dworze, no ale no i dlatego się właśnie też lubię pograć, ma teraz albo właśnie wgram się w tego Battlefielda, albo też ostatnio zaczął tak zaś trochę w FIFA pogrywać. Więc nie wiem, jakby ktoś chciał pograć ze mną czy coś w tego BF-a albo w FIFA, to bardzo was zapraszam. A ja teraz będę się siłował z Simsonem, bo coś powoli jedzie. No albo silnik już tak przegrzony czy coś. Nie wiem. No ale też na razie remontu nie będę robić, no bo pierwszy motor trzeba kupić jakieś i tyle. Ach. Ładnie sobie przepuścimy te panie starsze. Żeby nie było, jestem człowiekiem kulturalnym, bardzo uprzejmym. Jak każdy zmotoryzowany na dwóch kołach. Bo szczerze mówiąc, tak wśród aut no to mało, szczerze mówiąc, jest więcej tego chamstwa tak naprawdę. Więcej się spotkało z takimi ludźmi, że bardziej osoby na jednośladach są bardziej uprzejme od tych, które jadą w autach czy coś.
W sumie jŏ mioł takõ ôkazjõ tu na tym skrzyżowaniu, że chopowi auto zgasło, no to jŏ Simsona ôdstawioł pod parking tam na działki, a sōm jŏ mu pōmōg przecisnōńć go. Szczerze mōwiōnc, nawet kajś chyba muszã mieć to nagrane na jakimś filmiku, wiync jak znajdã to, to tyż postarōm sie to wciepnōńć tu. Abo nawet i w sklejce to zrobiã czy coś, ale jak znajdã, ale bo szczerze mōwiōnc niy jeżech pewny, ale chyba wtedy jŏ to już nagrywoł. Wiync możliwe, że baje to w tym. No wiync, no, to wōm wtedy dociepnã do tego taki ekstra surprise. No, to, no widzicie, je tutaj taki w tym dziura, tutaj powinna być śruba, no a tyj śruby niy ma. To trzeba je w dōma ôgarnōńć, bo mi sie to niy podobŏ, no ale cōż. Jŏ sie z wami bydã żegnōł, to na tyle w tym temacie. Cześć i czołem.